Kochani, teraz powiem Wam, że po obiedzie wzięliśmy się za sprzątanie. Ja tak naprawdę już w większości Wam nie nagrałam, bo tak po prostu słuchaliśmy sobie playlisty Pitbulla z okazji tego, że nie udało mi się dzisiaj dorwać biletów. Troszeczkę poprzestawiałam, tutaj chciałam właśnie zrobić taki ala kącik kawowy. No ale wiecie, jest tu też chlebak i tak dalej, bo no, nie mamy ekspresu, bardziej używamy French pressu albo kawiarki, ale zobaczymy, co to będzie.
Po prostu nas nie stać.
<laughs> Powiem Wam, że marzy mi się smek, albo jest taki jeden, tylko nie pamiętam jego nazwy, który jest przepiękny. Okej, mój omlet robię tak, że po prostu biorę jednego banana, jedno jajko, dodaję troszeczkę odżywki białkowej, trochę proszku do pieczenia, mąkę kukurydzianą albo ryżową. Kto woli cynamon, można dodać nawet trochę kakao, troszeczkę soli, szczyptę dosłownie. Jeżeli ktoś lubi cukier albo słodzik, to można dodać, chociaż ja już nie dodaję, bo i tak banan jest wystarczająco słodki dla mnie. Plus będę używała słodkich kremów. Dodamy sobie teraz mąki kukurydzianej, mamy tutaj pełnoziarnistą. Damy sobie troszeczkę odżywki białkowej o smaku ciasteczko. Dosłownie troszeczkę proszku do pieczenia, troszeczkę cynamonu.
Ziarę. Ma Berlin.
W ogóle chciałam Wam też pokazać, dostaliśmy takie dwa od Good Luda lootboxy i tutaj mamy smak śmietanka ze skały, tutaj matchę, a tutaj jest wysokoproteinowe masło orzechowe i wczoraj już trochę próbowaliśmy i powiem Wam, że ta matcha jest świetna. Powiem Wam, że Kuba chciał ogólnie szybciutko, <laughs> jak widać, wyłożyć brudny pojemnik i otworzył od złej strony i troszeczkę się wylało. Mamy dzisiaj sobotę, my jak widzieliście wcześniej dużo sprzątaliśmy, tak generalnie, praliśmy, odkurzaliśmy, także myślę, że wyszło całkiem ładnie. Jeszcze zostało nam trochę do końca, co prawda, ale robimy teraz obiad, bo jesteśmy bardzo głodni, już jest 16, musimy pojechać jeszcze na zakupy. Dzisiaj na obiad szpinak. Przed chwilą stłukłam moją ukochaną szklankę i jest mi przykro, ale to jest w porządku. Kochani, wróciliśmy z zakupów z Biedronki i zrobię Wam szybki haul, co kupiliśmy. A więc Kuba kupił sobie gąbkę. <laughs> A więc kupiliśmy mięsko.
Zielone.
Kupiliśmy przede wszystkim mięso z łopatki wieprzowej z Doliny Dobra i do tego schab na niedzielkę.
Dolina dobra.
Łosoś, do którego ostatnio się przekonałam, a że był na promocji, no to wzięliśmy dwa. Rzeczą są szynki konserwowe, które też dorwaliśmy na promocji. Waki do naczyń daleko. Kuba też sobie wziął dwa Miller Misie proteinowe i tu jest Raspberry Taste i Banana Taste. Coś, bez czego my nie przeżyjemy dłużej niż jeden dzień, to jest awokado Hass oczywiście. Do tego czosnek, słuchajcie, papryka, której ostatnio mi bardzo brakowało. Proszę bardzo, źródło witaminy C. Do tego mamy jabłuszka, moje ukochane pomidorki papryczkowe. Fajny pomysł na przepis, który był sławny i taki bardzo wiralowy kilka lat temu i chcę go zrobić. Mam serek typu greckiego półtłusty, cytryna, młode ziemniaczki, cebulka, gumy orbitki, do tego szpinak baby, pietruszka. Ja też dokupiłam waciki kosmetyczne, dlatego że ja to używam non-stop. Musztarda Dijon, bułka na schabowe, żeby, wiecie, no bułkę tartą zrobić, banany obowiązkowo, pieczarki, pianka 30 też do makaronu. Oczywiście tutaj widzicie 3 serki wiejskie dla Kuby i 3 serki wiejskie dla mnie. I jeszcze dwa chlebki fitness. I mogę Wam zdradzić, zgadnijcie, ile za to wydaliśmy, możecie napisać w komentarzu. A ja Wam już mówię, zapłaciliśmy 187 zł i 82 grosze. Jeden sos tylko. Kubuś nam zamówił pizzę. Robimy sobie dzisiaj ostatkową randkę.
O, jakie ciemne.
Just grateful.
Kochani, Pitbull ogłosił, że będzie drugi dzień koncertu i jak widzicie, Kubie się udało i jest 5000 któryś, a ja jestem 50-tysięczna któraś. Także liczę, że uda nam się dzisiaj kupić te bilety.
Mr. Worldwide!
Działalność w social mediach coraz bardziej mnie, słuchajcie, zadziwia, zaskakuje każdego dnia, dlatego że właśnie otworzyłam i widzicie przed sobą cudowną paczkę. Jest to prezent robiony własnoręcznie przez moją obserwatorkę, moją widzkę, która do mnie napisała i chciała mi to wysłać i jestem strasznie wdzięczna, bo naprawdę doceniam poświęcony czas i pracę na to. I chciałam Wam pokazać, co tutaj mamy w ogóle. Mamy tutaj przepiękne scrunchie. Nie mylicie się, dlatego że pięknie się błyszczą i dowiedziałam się, że są z włoskiej satyny. No zobaczcie, jak to dobrze wygląda. No przepięknie, naprawdę wygląda przepięknie i wreszcie będę miała fajne gumki na moje włosy, bo są szersze, bardzo mnie to cieszy. Mamy też taką mini kosmetyczkę, nawet można sobie tutaj w ogóle coś włożyć, ja na pewno będę używała do moich torebek. To jest tak urocze, że nie mogę, akurat niedługo będę się pakowała, także będę już miała w co. Jest przeurocze. Bardzo Ci dziękuję, Zuziu. Jestem naprawdę zaszczycona, że mogłam to dostać. Jest przepiękne i ogromnie to doceniam. Kochani, witam się z Wami w kolejnym vlogu. Dzisiaj robimy na obiad przepis wiralowy z TikToka z 2020 roku. Tak, także mamy ser fetę i słuchajcie, serek typu greckiego, do tego pomidorki cherry koktajlowe.
I bierzemy się za robienie makaronu z pomidorkami i z sera fetą w piekarniku. Kochani, ja już się przebrałam troszeczkę, żeby sobie nie pobrudzić tego pięknego sweterka. My sobie zaraz tutaj puścimy z Kubą w tle Greenleaf, ewentualnie radyjko, ale zabieramy się już do robienia. Ogólnie potrzebne jest nam jakieś naczynie żaroodporne. W naczyniu układamy pomidorki, tylko na początku trzeba je porządnie umyć. Tak, dodamy sobie, kochani, troszeczkę oliwy z oliwek z Macedonii prosto. Dla smaczku. Do tego dodajemy czosnek.
Pachnie włosko.
Kochani, to jest ten czas. Minęło około 25 minut, także wyciągamy i zobaczymy, czy już jest gotowe. Słuchajcie, wyszliśmy sobie na spacer po tym obiedzie, bo był taki dosyć, że tak powiem, syty. Jest dzisiaj tak cudowna pogoda. Jest ciepło. Nie wiem, ile jest stopni. Jest 14, z 15, ale naprawdę widziałam panią z wózeczkiem. No widzieliśmy, która szła w krótkim rękawie.
Naprawdę przecudowna pogoda.
I doceniam to, że jest słońce, bo jakoś od razu mam wtedy o wiele lepszy humor, o wiele lepiej się czuję psychicznie i samopoczucie up. I czekam na lato, serio. Tęsknię za latem po prostu. Wiecie co, kochani, ja już lecę spać, ale chciałam wam tylko powiedzieć, że nie wiem, czy nie planuję jutro dziwnej rzeczy. Mianowicie mam zajęcia na rano i chciałam przed wstąpić do Rossmanna, żeby zobaczyć kolekcję Oli Sosfy, bo jestem bardzo ciekawa mgiełki i pudru i bardzo bym chciała go kupić, a wiem, że jak będę wracała po południu, to już tego nie będzie. I nie będę też miała czasu, bo wracamy do Radomia. I korci mnie, żeby pojechać wcześniej i już być o 7:30 w Rossmannie. Nie wiem, jak to będzie. Dobranoc. Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj mamy czwartek. Ja wróciłam z zajęć. Powiem wam, że jakoś tak dzisiaj średnio się czuję. Jest piękna pogoda, bez w ogóle 20 stopni. Dzisiaj był taki ciepły dzień, tak super było. I pod tym względem się czułam super, bo jak widzicie, już mam płaszczyk, troszeczkę zmieniłam odzież wierzchnią. Się cieszę, ale jakoś tak mam takie wrażenie, jakby mnie coś brało. W sensie, wiecie, głowa mnie boli, jakoś tak mi strasznie dziwnie. Ale wzięłam proszka, wzięłam witaminy, elektrolity, mam nadzieję, że będzie dobrze. A my właśnie wracamy do Radomia i dzisiaj robimy niespodziankę mojej Kasi, dlatego że zabieramy ją do kina na 100 dni do matury. Pewnie kojarzycie, Gen Z tę gra. No i ona o niczym nie wie, także fajnie, cieszymy się bardzo. Jutro, słuchajcie, po prostu takie sprawy typowo, wiecie, odwiedzinowe w rodzince. Dodatkowo też idę do optyka zobaczyć, czy wada mi się nie pogorszyła. Na pewno mi się pogorszyła. A w sobotę mamy 18. Także pewnie szybko zleci i w niedzielę już wracamy. Proszę bardzo, mój elegancki mężczyzna.
Zatrzymaliśmy się teraz na stacji, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Słuchajcie, jest tak niesamowity widok za mną. Mam nadzieję, że to widzicie. Jest taki piękny zachód słońca, jest w ogóle tak ciepło. Kochani, jesteśmy już pod kinem, z moją siostrą też i idziemy na 100 dni do matury. Dam wam znać po, czy było fajne i w ogóle jakie są nasze wrażenia. A teraz idziemy po popcorn karmelowy i Pepsi Max. Właśnie byłam u optyka, jestem już w ogóle w Radomiu, wróciliśmy. Byliśmy w tym kinie na 100 dni do matury i powiem wam, że było bardzo fajne. Przyjemnie się to oglądało. Szczerze, że Świeży grał z nich wszystkich najlepiej. Ale co chciałam powiedzieć, że byłam teraz u optometrysty i okazało się, że mam mniejszą wadę niż myślałam. Ale w dalszym ciągu powinnam tak czy siak, muszę sobie zrobić okulary. I ja już to mówię od 2 lat, kiedy złamałam moje poprzednie okulary. Ale stwierdziłam, że już teraz je w tym roku robię. I mam teraz próbne soczewki na sobie nowe i jest całkiem okej. I tak naprawdę wyszło mi, że mam inną wadę w jednym i w drugim oku. A ostatnio miałam soczewki na tą samą, także muszę teraz zmienić i kupić kolejne. Ale cieszę się, bo mimo wszystko jest wszystko w porządku, poza tym, że no tą wadę mam. Ale powiem wam, że nie mam odwagi na korektę wzroku, bo no zawsze jest jakiś taki, wiecie, kawałek niepewności, że może się coś stać. Słuchajcie, jeszcze teraz odwiedzam szybciutko babcię i na szybkości kupiłam jej takie różyczki, które dostałam w sklepie, dlatego że tutaj nie było żadnej kwiaciarni. Wejście jeszcze kupiłam sobie rajstopy, dlatego że to jest 18, na którą idziemy z Kubą. I zapomniałam rajstop, wyobraźcie sobie, więc kupiłam już dwie pary w razie W, więc będę musiała się też dzisiaj naszykować, ale moje paznokcie wymagają korekty i słuchajcie, nie miałam kiedy się umówić, naprawdę nie miałam kiedy. I nie wiem, chyba będę dzisiaj kombinowała sama z tymi paznokciami coś na ostatni moment.
Dzień dobry kochani, to znowu ja, witam się z Wami, tym razem w stronę powrotną do Krakowa, dlatego że dzisiaj byliśmy na obiedzie w ogóle u mojej babci w niedzielkę. Posiedzieliśmy sobie troszeczkę i już wracamy, dlatego że od jutra znowu studia. Wczoraj byliśmy na 18, było bardzo fajnie, na pewno Wam wrzucę troszeczkę relacji, czy to na Instagrama, może i coś nawet na TikToka się nagra, bo muszę jeszcze to wszystko zmontować, bo nie miałam kiedy. No i oczywiście tutaj będziecie mieli relacje trochę z 18, ale też za dużo nie będę oczywiście pokazywała, tylko parę przebitek. Ale było bardzo fajnie, jeszcze raz dziękujemy za zaproszenie. Naprawdę fajnie się bawiliśmy. I co? I teraz mamy kierunek Kraków.